Dobra, Kamilu, klapśnij i jedziemy.
Dobrze, że Karol już nagrywa. Mamy materiał na making of przynajmniej. Panie dziekanie, dobry materiał na making of.
Dzień dobry, panie.
Jeszcze raz, Kamil.
O, Aga!
Nie zapraszam.
Przepraszam. Ile mam lat? 22?
Nie rób scen.
To jest zawsze ciekawe. Coś stuka?
Tak,
Ja rozumiem, tylko myślałem, że dzisiaj na górze nie będzie nic. Co znowu słychać? Dach też robią? Super. Czy wiadomo już, jaka będzie forma kształcenia? Aha, zadaję to samo pytanie. Przepraszam.
Przepraszam.
A czy są jakieś miejsca? Oczywiście wiem, że są, więc zadam to pytanie jeszcze raz. Jest tam ktoś? Dzień dobry Państwu, witam Państwa z... No zacznę, nie, no już będzie bez sensu teraz. <laughs> Macie dużo czasu? Będzie półtorej godziny. Jeszcze chwilę.
Kamil, tak naprawdę to ty wszystko psujesz.
Przepraszam.
Jezu, powiedzcie mi, co miałem powiedzieć. Po prostu my tak ciężko pracujemy, że to nie da się tutaj. Ja skończyłem, wyjeżdżałem z garażu ostatni wczoraj.
Wczoraj? Ja nawet nie mam miejsca w garażu.
To będzie ta właściwa wersja.
To będzie ta właściwa wersja.
Z Justyną to pamiętam już naprawdę było tak, że jak zaczęliśmy dublować.
Przepraszam.
Zadaj mi drugie pytanie jeszcze raz.
Pani doktor, jak wyglądają studia?
No gdzie on, gdzie no jak babcię kocham.
Nie mów do mnie teraz.
Pani doktor, jak wyglądają studia na tym kierunku?
No. One się już denerwują, one dostają szału z nami. I słusznie.
Proszę powiedzieć, które <laughs> kierunki?
No i już wszystko zapomniałam, bo tak mi świetnie szło.
Już mówiłam, że wszystko zapomniałam, no.
Ale to będzie dobre. To będzie dobre do making of.
Making of.
Będzie jakoś coś tam do wycięcia?
Git?
No, coś będzie.
Dzień dobry. Nie, to będzie ciężkie już, słuchajcie, teraz.
Co to będzie ciał?
Ten sam. Zrób taką sekundę przerwy po moim, że jak montażysta montuje, żeby miał
lukę.
Okej.
Nie, musi być pauza, także pan chwilę, żeby było czas dla montażysty, dobra?
Kim ty jesteś?
Gwiazdą. No i może na koniec Jezu, tak dobrze to nam jeszcze chyba nigdy nie poszło. Jak oni się zgadzają.
Ja tego nawet nie będę oglądać.